Od Tabasco do tego amerykańska firma produkuje ostry sos od tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku. Jej najsłynniejsza wersja powstaje z papryczek Tabasco, rodzaju chili. Sekret ostrego smaku czerwonawego sosu tkwi tutaj, na wyspie otoczonej bagnami Luizjany. Wyspa leży na ogromnej podziemnej górze soli, wielkości Mount Everestu. Starożytny złóż soli kamiennej, uformowany miliony lat temu, dostarcza tego, co potrzebne do produkcji sosu. To jest zakład rozlewania, w którym odbywa się cały proces butelkowania. Znajdują się tu cztery linie produkcyjne, które wytwarzają sto tysięcy butelek dziennie. Chili zbierane jest tylko wtedy, gdy jego kolor odpowiada małym czerwonym drewnianym patyczkom, to technika przekazywana z pokolenia na pokolenie. Nadal używają oryginalnego przepisu Admana Mouhana. Biznes rozpoczął się jako domowa działalność prowadzona przez bezrobotnego bankiera, który w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku szukał sposobu na zarobek. Bankier Adman Molen opracował przepis na Tabasco. Oto oryginalna kopia, a także jedna z pierwszych zachowanych butelek sosu. Ponad sto czterdzieści lat później, Tabasco nadal produkowane jest w tym samym miejscu, gdzie wszystko się zaczęło. Na każde trzy i siedem dziesiątych litra dojrzałego chili dodaje się czubatą łyżeczkę soli i wszystko jest dokładnie mielone. Firma posiada pola papryki w swojej głównej siedzibie w Luizjanie, a także w Ameryce Środkowej i Południowej. Wykorzystuje nasiona pozyskiwane z pól Luizjany. Prezes firmy wybiera najlepsze rośliny do ekstrakcji nasion, te z soczystymi paprykami, wczesnym dojrzewaniem, dobrze uformowanymi rozgałęzieniami i zdrowymi liśćmi. Zbieracze za pomocą liny zbierają papryki i przesyłają je do ekstraktora nasion. Do produkcji sosu papryki są również zbierane ręcznie. Te papryczki są starannie wybierane, aby zapewnić świeżość i jakość. Gorące czerwone papryki zbiera się na świeżo i mieli na puree w fabrykach Tabasco. Celem jest uzyskanie papryczek w szczytowej dojrzałości o jasnoczerwonym kolorze. Zielone chili lub te z oznakami psucia są odrzucane. Aby określić dojrzałość, zbieracze używają małego czerwonego patyczka. Jeśli papryczka pasuje kolorem do patyczka, jest zbierana i w przeciwnym razie zostaje na roślinie. To pracochłonne zajęcie, ale zapewnia, że do produkcji sosu trafiają tylko idealne papryczki. Gdy papryki zostaną wyselekcjonowane, są gotowe na kolejny etap produkcji sosu Tabasco. Przed zmieleniem papryki są dokładnie czyszczone, by usunąć zanieczyszczenia i resztki. Myje się je i suszy, aby zapewnić jakość i czystość. Gdy są już czyste i suche, trafiają do specjalnych młynów, które mielą je na pastę. Podczas mielenia można kontrolować teksturę i konsystencję sosu, regulując prędkość i czas.
Pozwala to uzyskać sos drobniejszy lub grubszy zgodnie ze standardami marki. Fabryka mieli chili i miesza je z solą, tworząc pastę, którą następnie wkłada się do beczek dębowych, by fermentowała i dojrzewała. Zebrane chili trafia jako słona czerwona pulpa. Każda nowa dostawa wypełnia sto beczek. Aby uzyskać idealną równowagę smaków, pulpa fermentuje w starych beczkach po bourbonie przez trzy lata. Kluczem fermentacji są drewniane beczki, które oddychają, przepuszczają tyle powietrza, by pobudzić rozwój naturalnych drożdży, ale nie na tyle, by zmienić kolor pulpy lub nadać jej metaliczny posmak. Na powierzchnię pulpy nakłada się papier, by zapobiec jej przebarwieniu. Pracownicy zamykają beczki i posypują wierzch warstwą soli. Sól działa jako naturalny konserwant i pomaga rozpocząć proces fermentacji. Beczki są szczelnie zamykane, by stworzyć środowisko beztlenowe niezbędne do fermentacji. Następnie trafiają do magazynu, gdzie przez trzy lata fermentują i dojrzewają. Podczas fermentacji uwalnia się dwutlenek węgla, co powoduje, że ciecz wycieka przez otwór wentylacyjny na górze beczki, gdzie zostaje wchłonięta przez sól i twardnieje. Po trzech latach fermentacji i dojrzewania usuwa się sól, a beczka jest otwierana. To, co kiedyś było gorzkie i ostre, teraz jest aromatyczne, z gładkim, złożonym smakiem. Jednak pulpa nie jest jeszcze gotowa do spożycia. Jest przepompowywana do głównego budynku fabryki w celu dalszej obróbki. Ognista, czerwonawa mieszanka jest przetwarzana, by uzyskać słoną i ostrą pastę o jednolitej konsystencji. Trzecim kluczowym składnikiem jest destylowany biały ocet winny, przechowywany w zbiornikach o pojemności pięciu tysięcy litrów. Dodaje się go do mieszanki w dębowych pojemnikach. Zbiorniki są wstrząsane, by zapewnić równomierne rozprowadzenie i uzyskać jednolitą konsystencję. Ocet potrzebuje dwudziestu ośmiu dni, aby rozłożyć cząstki chili, przejmując ich kolor, smak i aromat. Sos nie wymaga gotowania, ponieważ ocet działa jako naturalny konserwant. Po zmieszaniu sos jest filtrowany w celu usunięcia osadu i zanieczyszczeń. Techniki takie jak filtry membranowe lub grawitacyjne zapewniają klarowność sosu bez cząstek. Gotowy sos jest gęsty, z odpowiednim poziomem kwasowości. Dział kontroli jakości analizuje lepkość, poziom soli i smak każdej partii. Technik laboratoryjny degustuje sos, oczyszczając podniebienie krakersami i lodami, by złagodzić pieczenie. Po zatwierdzeniu sos trafia na linię butelkowania. Używa się szklanych butelek, ponieważ lepiej chronią sos przed tlenem, który mógłby negatywnie wpłynąć na smak i kolor. Buteleczki są napełniane za pomocą automatycznych maszyn, aby zapewnić precyzyjną ilość sosu w każdej z nich. Codziennie napełnia się siedmiuset tysięcy butelek Tabasco o pojemności pięćdziesięciu siedmiu mililitrów.
Maszyna zakręca plastikowe zakrętki, a butelki trafiają do maszyny etykietującej. Etykiety są drukowane w dwudziestu dwóch językach i dialektach. Na każdą zakrętkę nakładana jest ozdobna opaska i zabezpieczenie z tworzywa sztucznego, aby opakowanie było odporne na manipulacje. Napełnione i oznakowane butelki są pakowane i gotowe do magazynowania oraz dystrybucji do stu sześćdziesięciu pięciu krajów i terytoriów na całym świecie. Jeśli chcesz wiedzieć, jak powstaje sos pomidorowy, sprawdź link w opisie i w pierwszym komentarzu. Polub film, jeśli Ci się podobał, i podziel się nim z kimś, kogo może to zainteresować. Zasubskrybuj ten kanał i włącz powiadomienia, by dalej się uczyć.